Witam Was serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z okazji Tygodnia Bibliotek i jako dzisiejszą czytankę przeczytamy sobie jedną z legend warszawskich pod tytułem Złota kaczka. Posłuchajcie. Był sobie szewczyk warszawski, nazywał się Lutek. Dobre było chłopczysko, wesołe, pracowite, ale biedne jak mysz kościelna. Pracował on u majstra jednego, u majstra na Starym Mieście. Ale cóż, majster jak majster. Grosz zbierał do grosza. Z groszy ciułał talary i czerwońce. A u chłopaka bieda aż piszczy. Niby to mu tam pożywienie dawał. Boże zmiłuj, wodzianka, kartofle i tyle. I odział go. Mówi się, ale ta przyodziewa spadała z Lutka, boś to stare łachy majstrowskie, co to się ledwo kupy trzymały. Doć, że w takim stanie i pies by nie wytrzymał, a cóż dopiero człowiek. Gadają mu, miej cierpliwość, mityguj się, będzie lepiej. Poczekaj ino. Co to lepiej? Kiedy? Rok za rokiem mija, lata lecą, a tu wciąż nędza i nędza. Znudziło mu się, uciec chce, do wojska powiada. Pójdę, żołnierzem będę. Może się ta nowy Napoleon gdzie zjawi, to jak nic, marszałkiem zostanę, jenerałem wielkim, mocarzem. No nic, cierpi jeszcze czeka. Aż ci tu kiedyś na wieczorzynkę poszedł do czeladnika jednego. Co niedługo się wyzwolił i wiodło mu się nie najgorzej, bo generalskie buty szył dla gwardii i oficerów. Wieczorzynka aż miło. Jedzą, piją, gawędzą. Ni z tego nizowego o bajkach zaczyna. O takich podaniach warszawskich. I mówi jeden starszy szewc Kuternoga. Ho, ho, u nas w Warszawie i o pieniądz łatwo, i o sławę. Tylko trzeba mieć odwagę i rozum we łbie, jak się patrzy. Zaciekawił się Lutek i pyta. Mówcie, co takiego? Ano nic, rzecze Kuternoga. Na Ordynackim, w podziemiach starego zamku, jest królewna taka, zaklęta w złotą kaczkę. Kto do niej trafi, kto ją przydybie, wygrał. Ona mu powie, jak skarby ogromne, jak zdobyć, jak stać można się bogaczem i magnatem. I gdzie to, mówcie? Na Ordynackim, w lochach starego zamczyska. A kiedy? W noc świętojańską.
Zapamiętał to sobie nasz Lutek, a do nocy świętojańskiej 3 dni trzeba czekać, nie więcej. Wieczór spadł na gwarną Warszawę gwieździsty, ciepły, czerwcowy. Na ulicy ludzi jak mrowia. Panienki takie śliczne spacerują, a przy nich kawaleria, młodzi panowie, a głównie wojskowi. Tu ułan drugiego pułku biały z granatem. Tu strzelec konny w gwardii w mundurze zielonym z żółtym. Tu piechota liniowa, tu artylerzysta. Hej, ostrogi dźwięczą, szable brzęczą, kity migają, aż lubo patrzeć. Idzie sobie nasz szewczyk Lutek krakowskim przedmieściem, Nowym Światem, wszedł na Ordynacką. Przeżegnał się, już blisko. Spuszcza się tamką, bo tam właśnie jest wnijście do lochów ordynackiego zamczyska. Idzie, lezie, ale mu coś niesporo. Niech to, żeby się bał, niech Bóg broni. Nie lęka się on niczego, tylko tak jakoś niełacno mu ze złym duchem może wejść w komitywę. Ano trudno. Raz się zdecydował, to wejść trzeba. Od tamki okienka nad ulicą dość nisko. Szyb nie ma, ino kraty, a taki chudzielec jak wąż się przeciśnie. Jazda! Wdrapał się po wystających cegłach do okna. Raz, dwa, trzy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego wlazł do wnętrza. Ciemno. Zapalił świeczkę. Idzie. Korytarz długi, wąski, kręty, prowadzi niżej i niżej. Aż ci po kwadransie może takiej drogi wylazł szewczyk do piwnicy. Wielkiej, sklepionej z jeziorkiem jakimś pośrodku. Przy mdłym świetle świeczki łojowej, którą trzymał w ręku, obaczył Lutek owo jezioro. A na nim? Boże drogi, prawdę mówił szewc Kuternoga. Złota kaczka pływa. Piórkami szeleści. Taś, taś, kaczuchno! I nagle z kaczki czyni się przecudna dziewica królewna. Włosy złote do ziemi, usta jak maliny, oczy jak gwiazdy, a buzia tak cudna, że klękajcie narody. Czego chcesz ode mnie, chłopczyku? Jaśnie wielmożna królewno, Lutek powiada, nic ci ja nie chcę, ino zrobię to, co ty chcesz, abyś rozkazała.
Dobrze, odpowie księżniczka, tędy ci powiem. Uzyskasz skarby, jakich nigdy nikt na świecie nie ma i mieć nie będzie. Panem będziesz, bogaczem. Jeśli spełnisz co do joty to, co ci powiem. Słucham, jaśnie wielmożna. Oto masz kiesę, a w niej 100 dukatów. Przez dzień jutrzejszy musisz je wydać, ale tylko na potrzeby własne, dla siebie samego. Nic ci z tego złota dać nikomu nie wolno. Ni grosza, ni grosza, pamiętaj. Ha, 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 zaśmieje się Lutek. I cóż to trudnego? Będę jadł, będę pił, będę hulał. Wydam 100 dukatów. A co potem? A potem skarby niezmierne otworem stać ci będą. Kopalnie złota prawdziwe, bogactwa niezmierzone, ale pamiętaj, ni grosza nikomu. Zgoda, królewno, daj kiesę. Księżniczka kiesę Lutkowi wręczyła, zaśmiała się jakoś dziwnie i zniknęła. Strach przejął szewczyka. Ledwo się do okna dogramolił, wylazł na tamkę i smrygnął na stare miasto. Nazajutrz dzień od rana samego puszcza się Lutek na miasto. Co tu zrobić najpierw, myśli sobie. Chyba się odziać jak panicz. No dobrze, racja. Poszedł na Świętojańską do sklepów z odzieżą, kupił sobie kapelusz, ubranie, palto, szyk. Prawdziwy hrabia. Idzie. Pogwizduje, laseczką macha, bo i laseczkę sobie sprawił. Nie wie, co robić dalej. Nie taka to łatwa sprawa jednak wydać 100 dukatów. Ha, trza pomyśleć. A że to była już jakaś 9. godzina, jeść mu się kaducznie zachciało. Jeść i jeść. Młody, zdrowy, to i nic dziwnego, że głodny. Wstąpił do gospody. Każe sobie dać kiełbasy, kiszki, piwa, bułek. Je, je, aż mu się uszy trzęsą. Najadł się tak, że mu chyba na 3 dni wystarczy. Co się należy? 2 złote. 2 złote? Nie więcej? 2 złote, paniczu, i przydałoby się z 10 groszy na piwku. Wydajże tu 100 dukatów, bądź mądry, a no trudno. Trza jakoś te pieniądze wydać. Pomyślimy.
Sypie ci Lutek na wycieczkę na miasto. Pojechał końmi do Wilanowa. Bryczkę wynajął na poczcie, koni czwórka. Pocztylion gra na trąbce. Uciecha. Przyjechał, dał dukata odźwiernemu przy parku. Chodzi po ogrodzie, napatrzał się, południe już minęło. Pora wracać i znów jest w Warszawie. Co robić? Gdzie wydać pieniądze? Boć wydał niespełna 5 dukatów. Spojrzał, afisz na rogu. Teatr Narodowy. Nie ma co, chodźmy do teatru. W teatrze bawił się setnie, nie był w nim nigdy, bo i skądże, rzecz droga, miejsce 2 złote. Wyśmiał się, ucieszył, wychodzi. Późna już pora, czasu do wydania pieniędzy niewiele, a Bóg świadkiem, nie wie Lutek, co z nimi zrobić. Idzie, rozmyśla. A gdy tak idzie na rogu zaułka, starzec stoi zgarbiony. Panie, powiada, drugi dzień mija, gdy nic w ustach nie miałem. Starym żołnierz, paniczu, pod Samosierrą byłem, pod Smoleńskiem, pod Moskwą, przy księciu Józefie pod Lipskiem, poratuj mnie. Patrzy Lutek na starca, inwalida bez ręki, a w piersiach błyszczą mu wstążeczki orderowe, Legia Honorowa i Virtuti Militari. Sięgnął do kieszeni, wyciągnął garść złota i dał starcowi. Boże, zapłać ci, paniczu, Bóg ci zapłać, będziesz szczęśliwy i bogaty. Błysnęło, zagrzmiało. Minęła przed oczami Lutka księżniczka zaklęta. Nie dotrzymałeś obietnicy, nie dla ciebie wydałeś pieniądze. I zniknęła. Rozejrzawszy się szewczyk, dziad stoi jak stał przednio i rzecze. Nie dukat, paniczu, daje szczęście, ino praca i zdrowie. Ten pieniądz wart coś, co zarobiony, a darmocha na złe idzie. Powrócił Lutek do domu, rad i wesół. Ocknął się rankiem bez grosza w kieszeni. Wydał na siebie 10 dukatów, a resztę oddał starcowi. Ale też od tego czasu wiodło mu się jak nigdy. Wyzwolił się w rychle na czeladnika. Niebawem majstrem został. Ożenił się z panienką piękną i zacną. Dzieci wychował i żył długie lata w zdrowiu i w dostatku i przede wszystkim w szczęściu.
A o złotej kaczce słuch zaginął. I dzięki Bogu, bo zła to musiała być boginka, kiedy za warunek stawiała sobie, nie komu. Nie tak, nie tak myśleć i czuć po polsku trzeba. My rządzimy się inaczej. Naprzód biednemu, potem sobie. A wtedy przy każdej pracy Pan Bóg dopomoże. I także skończyła się ta historia. Lutek był szczęśliwy i dobrze się mu wiodło. Słuchajcie, a na koniec tejże historii ja Was zapraszam do odwiedzenia naszej strony, bo tam znajdziecie dla Was przygotowane specjalne kolorowanki, które będziecie sobie mogli z naszej strony pobrać, wydrukować i spróbować wspólnie swoich sił w domu sami bądź z rodzicami i zobaczycie, co Wam z tych prac wyjdzie. Także dziękuję i do zobaczenia.